Koparki NEX, NEX N10, NEX N12. Dziesiątka, stara moja benzynowa i najnowsza dwunastka, taka zupełnie najnowsza, najnowsza, bo tych modernizacji było kilka. I teraz tak, dziesiątkę pokazuję dlaczego, żeby... Dziesiątka tak naprawdę parametrami jest kopania, jest identyczna jak dwunastka, różni się tylko tym, że do dziesiątki użyte zostały silniki benzynowy albo diesel, zawsze jednocylindrowy. I dziesiątka wygląda w ten sposób. Teraz tak, dwunastka. Dwunastka jest 100 kg cięższa, podstawowa wersja, czyli wersja z silnikiem Yanmara. Każda dwunastka ma silnik Yanmara trzycylindrowy. Jest 100 kg cięższa od dziesiątki. Dodatkowo na przykład ta jeszcze ma, doposażona jest w rozsuwane gąsienice i w sterowanie niskim ciśnieniem, czyli tak zwane joysticki. Tutaj jest to najnowsze dziecko Nexa, bo ona jest troszkę inna od każdej wcześniejszej dwunastki. Ona ma przesunięty konik. Konik jest przesunięty siedząc na niej w prawą stronę. To nam daje bardzo dobry zakres kopania przy zgiętym ramieniu. Naprawdę nie jest to duże przesunięcie, bo rzędu może 10 cm, ale ma olbrzymi wpływ na pracę. Nie byłem na początku przekonany, bałem się, że będzie niestabilna na przykład, ale nie potwierdziły się te moje obawy. Kurczę, no wyszło naprawdę świetnie. To jest to strzał w dziesiątkę. Ja mam tutaj dodatkowo jeszcze zwolnicę, czyli mam szybką i wolną jazdę w ogóle, to jest fajna sprawa. Mam żółwika, pstrykam sobie, tak jak teraz jadę powoli, jest naprawdę mega duża siła, można się zaprzeć o słup betonowy, kurczę, palić gumę na asfalcie, albo można dać żółwika i wtedy, przepraszam, nie żółwika, tylko zajączka i ona wtedy zasuwa. Naprawdę jedzie szybko, to nie jest 1,5 kilometra, nie wiem ile, no, ale to tak trzeba by dość, dość szybko za nią iść. Tak wygląda, reszta się nie zmieniła. Parametry kopania są te same. Szybko złącze też mam założone. Polecam je każdemu do szybkiej wymiany łyżki. To nie są takie jakieś wielkie pieniądze, a naprawdę świetnie zdaje egzamin. Małe takie, o gdzieś tutaj odrobinkę lemierz jest inny. Do poszerzanych gąsienic dodatkowo są takie przystawki, które tam się później demontuje, jak się gąsienica zwęzi, żeby nam, no wiadomo, żeby tak, żeby lemierz od koparki całej nie był szerszy, żeby wjechała gdzieś tam w wąski przejazd, w który chcemy właśnie się zmieścić. A, ma jeszcze zabezpieczenie, to też jest fajna sprawa. Zabezpieczenie przed niepożądanym uruchomieniem jakiejś funkcji. Zsiadam z maszyny, blokuję ją, wtedy joysticki nie działają. Nie ma tak, że ktoś podejdzie, ruszy, zrobi sobie krzywdę czy komuś, czy nawet ja niefortunnie schodząc, łapiąc gdzieś za joystick, spowoduję jakiś dziwny jej ruch.
Tak wygląda. Najnowsza dwunastka, silnik trzycylindrowy, masa 1250 kg, 50 kg więcej ważą. O właśnie, to też jest ciekawa rzecz. Ta waży 1200, 1100 kg, dziesiątka, ta waży 1250. Różnica w pracy jest olbrzymia. Wydaje się, że to jest tylko 150 kg, ale to jest 150 kg bardzo nisko nad ziemią i ono daje dużo stabilności. Przy masie koparki około tony, 150 kg tak nisko to dla mnie jest zaskakująco, zaskakująco duże ma to znaczenie. O, w ten sposób. Jest naprawdę to... A, tu jest jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, a jest mega ważna. Ta koparka ma trzysekcyjną pompę hydrauliczną. Rozdzielacz we wcześniejszych maszynach był zasilany jedną sekcją, przez to czasem było wykonywać ramieniem roboczym trzy ruchy, no to już było za dużo. Dwa ruchy to było akurat dla niej. Z powodu tego, że pompa miała jakby za małą wydajność. Tutaj, jak mamy dwie sekcje pompy, mogę wykonywać śmiało trzy ruchy i nie ma z tym żadnego problemu. Mogę się obracać, zamykać łyżkę i podnosić ramię jednocześnie. Ok, ona jak najbardziej chce to zrobić. Ma to wpływ później na płynność pracy i na wszystko tak naprawdę, na jakość i tak dalej. Dam jeszcze posłuchać jej jednej i drugiej przez chwilkę. Dziesiąteczkę na moment odpalę. Tu jest silnik jednocylindrowy. Albo nie odpalę. No, jak kosiarka. Ale w tej cenie dla mnie jest naprawdę i tak ok. I teraz dwunastka. Yanmar. No pięknie. Yanmar tylko mruczy. To jest ten sam silnik, który jest montowany w maszynach droższych trzykrotnie.